Jedziemy odebrać nowy projekt. Ten samochodzik mam w sumie od 8 lat. Być może zrobimy coś bardzo podobnego. Chwilę później pojechałem odebrać lekko uszkodzone BMW Z4. Co prawda nie jest to byle jakie Z4, ale o tym trochę później. Zostanie załadowany na szczęście widlakiem, więc szybko pójdzie. Gorzej może być później z rozładowaniem, ale zobaczymy, bo na razie nie ma prądu, więc mam nadzieję, że jak będzie prąd, to go nawet odpalimy od razu i nim zjedziemy na kołach, ale to się okaże. Mamy go pospinanego, wieziemy i zobaczymy na miejscu, co tam wyjdzie z tego jeszcze. Jak na razie uszkodzenia są praktycznie takie, jak zakładaliśmy na samym początku, więc jest ogólnie dobrze, ale zobaczymy, co tam jeszcze wyjdzie, bo oczywiście akumulator zdechnięty całkowicie. Pojedziemy teraz jeszcze na stację, zalejemy to auto świeżutkim paliwem. Prawdopodobnie będzie jeździć, raczej będzie odpalać i będzie można nim przejechać, bo z tego, co zobaczyliśmy już na początku, chłodnice nie dostały, raczej są lekko przesunięte, ale prawdopodobnie płyny powinny być, więc wszystko powinno być ok. Sprawdzimy jeszcze tylko olej. No i co, odpalimy go, zjedziemy z lawety i przejdziemy sobie do omówienia uszkodzeń. Lecimy po akumulator najpierw. O nie!
Co?
Akumulator w bagażniku. Tutaj mamy plusika, więc trzeba będzie podpiąć booster, żeby otworzyć bagażnik. Dobra, mamy prąd. No i niestety wygląda na to, że będzie drogo, bo akumulator nie wygląda tak za dobrze. Sprawdzamy jeszcze, czy to w ogóle odpali. Łopie, odstrzała. Jak widzicie, Zetka odpaliła bez problemu, silnik pracuje bardzo ładnie, także zabieramy ją szybko na garaż, ponieważ nie ma płynu chłodzącego, a nie chcielibyśmy uszkodzić tego wspaniałego silnika. No i tak dobrze autem się udało wjechać, także wymieniamy teraz akumulator. Teraz sprawdzimy jedną z najważniejszych rzeczy, mianowicie czy otwiera się dach, bo jak nie, to może być problem. Dach się składa, więc połowa sukcesu, raczej może nie połowa, bo jakby się nie składał, to byłby to mały problem pewnie do obejścia, ale dobrze, że się składa. Z tego, co nam się świeci na desce, to widać, że nie ma trochę płynu chłodniczego, więc mógł lekko gdzieś uciec, a teraz przejdziemy sobie do omówienia tak naprawdę całych szkód i tego, co tutaj będzie do zrobienia. Na samym wstępie filmu pokazywałem Wam właśnie taki dość ciekawy model samochodu, mianowicie była to też właśnie Z4, tylko w wersji GT3. Tam jest dość dużo modów, bo poza tym, że jest body, jest skrzydło i tak dalej, i tak dalej, to w ogóle te auta startujące właśnie w serii GT3 miały też silnik V8, taki jak ja mam w M3, więc aż tak grubo raczej tutaj nie pójdziemy, ale jest pewne prawdopodobieństwo, że będę tutaj chciał założyć takie body. Na razie przywrócimy to auto do stanu oryginalnego, seryjnego. Pojeździmy nim pewnie trochę i zobaczymy, jak to auto się sprawuje. Na początku wspominałem Wam, że jednak nie jest to byle jaka Z4, ponieważ mamy tutaj model o oznaczeniu 35IS, co oznacza, że jest to najmocniejsza Z4, jaka wychodziła w tamtych czasach. Mamy tutaj silnik sześciocylindrowy, 3-litrowy o mocy 335 Koni. A do tego mamy jeszcze dwusprzęgłową automatyczną skrzynię biegów wyposażoną oczywiście w system Launch Control, co charakterystyczne było tylko właśnie dla wersji IS. No i dobrze, tak, zaczniemy sobie teraz od omówienia uszkodzeń i tego, co mamy do wymiany. Na pierwszy ogień idzie maska, no to wiadomo, no tu już z tego nic się nie ulepi, cała maska jest do wymiany. Nic nam się tu nie stało, jeśli chodzi o strukturę pojazdu, wszystkie podłużnice są proste. Tu jest tak naprawdę największe wgniecenie, nie wiem, to uderzenie musiało być jakoś górą po prostu. Wgniótł się nam tutaj tak zwany pas przedni, ale on jest, wszystko jest na śrubach, więc to wystarczy, że odkręcimy, kupujemy cały pas z przodu. Oczywiście no zderzak, lampa jedna, lampa druga, bo też jest trochę spękana. Tutaj jak widzicie lekko nam się wgniotła podłużnica, ale to tak naprawdę nie jest podłużnica, bo to jest taki element przykręcony do podłużnicy, więc to wymieniamy i jest po sprawie, jest przykręcone. Nie trzeba nam tutaj wjeżdżać autem na ramę, wyciągać coś tam, coś tam. Tak naprawdę na każdym jakimś elemencie jest tam jakaś albo wgniotka, albo ryska, więc to ile elementów będzie jeszcze do lakierowania, to wyjdzie na samym końcu, jak to auto się umyje, wypicuje. Wnętrze no, jest troszkę zaniedbane, aczkolwiek do uratowania. Niektóre elementy trzeba będzie wymienić, tak jak jakieś tam przyciski, guziczki, zegary, bo niestety są wylane, ale ogólnie nie jest źle. Tutaj mamy zderzak, no niestety do lakierowania to już na pewno, ale na szczęście tylko do lakierowania, więc nie jest tak źle, trzeba go będzie ściągnąć. Mamy tu jeszcze jakieś felgi, nie wiem co to są za felgi, raczej to nie są oryginalne BMW, mają tylko znaczki. Jak je ściągniemy, to zobaczymy od środka, co to jest w ogóle za producent. No nie, skręcane one nie są, więc jest to jakaś p***ka czegoś. Nie wiem, czy te koła tu zostaną, zobaczymy, raczej nie. To nie tracimy czasu, zabieramy się za rozkręcenie przodu, żeby wiedzieć, jakie części trzeba zamówić, bo tak naprawdę to w teorii będzie chyba szybki projekt. Zostawcie suba, bo na pewno w tym odcinku tego auta nie skończymy, ale w następnym już raczej tak, a dzięki subowi będziecie mieli powiadomienie. To auto jest bardzo ciekawe, oprócz tego, że jest to wersja IS, jak już wam wspominałem, i wychodziła tylko na Stany, to to auto miało jednego, jedynego właściciela od 2011 roku, bo wtedy była produkcja tego auta i tylko jedna osoba nim jeździła, serwisowana była do końca w ASO i to jest jedyna odnotowana szkoda na tym pojeździe, także powiem wam, że coraz mniej mi się uśmiecha tutaj sadzać body i ciąć to auto, ponieważ jest, no szkoda by trochę było chyba, ale dajcie znać w komentarzach, co byście zrobili. Rzadko spotykane, aczkolwiek przednia osłona pod silnikiem jest, także ciekawe. Tutaj nie ma paru śrubek tylko, ale ogólnie fajnie. Ohoho, wydeszek oryginalny. O, tu coś chyba ktoś przyhaczył gdzieś. A nie, o nie, tutaj niestety panowie Od widlaków troszkę sobie chyba nie trafili i się trochę wydech pogiął. Tutaj zresztą też jak widać. Trzeba się z tym liczyć, biorąc auto ze Stanów, że tutaj nikt się nie pieści z tym, że tak powiem, i czasami to ładują na szybko i tak troszkę może im się przytrzeć. O. Dyfer suchy, jak nowy bym powiedział. W ogóle zero rdzy, zero wycieków, także bardzo fajnie. Tam jedynie coś przy skrzyni jest, delikatne zapocenie. Trzeba to będzie zweryfikować. Tu już BMW seryjnie na pneumatycznych klapach. No, trzeba będzie wymienić olej w skrzyni przy okazji, no i podstawę miski, no bo to i tak się wymienia wszystko razem, uszczelka i miska tak naprawdę pod silnikiem. Ale patrzcie, mamy tutaj kacik. Oj, ale tutaj też się leje. <laughs> Nie polała się woda nawet za bardzo. Ty, a nadkole chyba jest całe. A nie, dobra, jest przerysowane od opony. Nie, tu jest chłodnica oleju, ale ona nie dostała w takim razie. No chłodnice trochę oberwały, więc są do wymiany, no ale cóż, trzeba się z tym było liczyć. Teraz zostaje tak, zdjęcie tylko pasa przedniego, czyli belki tak naprawdę. Jeszcze lampa, zdejmiemy chłodnicę i co? No i tyle. Jak widzicie, zdjęcie pasa przedniego nie jest jakoś specjalnie trudne, wystarczy odkręcać śrubka za śrubką i wszystko powinno nam ładnie schodzić. Jedynym problemem tutaj to fakt, że niektóre elementy są dość mocno zmięte i utrudniony mamy dostęp do tych śrubek, ale z tym sobie bez problemu poradzimy, bo wystarczy je tylko lekko pociągnąć, dogiąć i powinno wszystko zejść, a nie musimy się też specjalnie przejmować stanem tych części, ponieważ i tak wylądują w koszu. No i dobrze, mamy ściągnięty prawie cały front. Poza tym, że zostały chłodnice. Tutaj proszę bardzo, mamy razem tak jakby z tym przedłużeniem podłużnic, nie wiem jak to się nazywa, ale no jest coś takiego. Mamy właśnie też wzmocnienia z tyłu, one są tu w ogóle zanitowane, także spoko, więc musimy kupić po prostu już takie całe elementy. Dobrze, mamy rozkręcone wszystko, już wiemy co trzeba zamówić i wygląda to mniej więcej tak. Na razie jeszcze nam została chłodnica klimatyzacji, bo musimy ściągnąć czynnik, a żeby ściągnąć czynnik musimy mieć maszynę, a żeby mieć maszynę to nie może być weekend i święto, więc zrobimy to w dni robocze. Intercooler jest cały, także szczęście w nieszczęściu. Pada chłodnica wody, chłodnica klimy, wentylator nowy i w sumie cały pas przedni, tak jak widzicie, obie lampy i tak dalej, a tu jest cała reszta tych gratów, które są do kosza. Niestety po ściągnięciu większej ilości części i odsłonięciu większej części silnika mogliśmy zauważyć, iż niestety gdzieś mamy wyciek oleju, ale żeby się dokładnie przekonać gdzie, to musieliśmy zabrać auto i umyć dokładnie ten silnik, ponieważ cały był zasyfiony i nie sposób było stwierdzić, z której uszczelki może wydobywać się olej. Przejechałem sobie ze czwórką na drugą stronę, powiedzmy, ulicy do RS-a, żeby móc wyczyścić spokojnie silnik.
Tutaj już karton zmywaczy czeka, więc po prostu wyczyścimy to wszystko i zobaczymy, gdzie tak naprawdę jest wyciek i czy jest wyciek, czy to po prostu olej z tamtego poprzedniego auta, które uczestniczyło w kolizji, bo jak widać cała maska jest zlana olejem, także biorę zmywacze i myję. Jak możecie sobie zauważyć, ja właśnie do mycia silnika używam brake cleanerów, co być może nie jest takim oczywistym wyborem, bo jak sama nazwa wskazuje, przeznaczone jest to bardziej do odtłuszczania i mycia hamulcy, aczkolwiek moim zdaniem sprawdza się wyśmienicie, jeśli chodzi o mycie silnika. Nie jest to zbyt może też najbardziej ekonomiczna metoda, ale sprawdza się i ja ją często stosuję, bo daje szybko bardzo fajny efekt. No i mamy to kilka zmywaczy później, auto wygląda jak nowe prawie. No i tak jeszcze korzystając z okazji, że mamy auto na podnośniku, wymienimy olej, raczej spuścimy olej, bo tak naprawdę nie wiem, czy jest na full i dolejemy go na nowo, później tak będziemy jeszcze filtr wymieniać. I jeszcze raz cały olej, może wlejemy jakąś płukankę, ale to na razie jest tak, żeby być pewnym, że poziom oleju jest w dobrej kondycji. I tak jeszcze już na całkowity koniec, tutaj mamy kilka gratów, które już nam się nie przydadzą i lecą tak naprawdę na śmietnik. Wszystko, co się dało odkręcić, czy jakieś plastiki, czujniki i tak dalej, wszystko, co się może przydać, mamy rozkręcone, odłożone tutaj na kubkę. No nic, czekamy na części i w następnym odcinku składamy.